Hej, tu znowu Tomcio, będę dla Was czytać następną książkę. Siadajcie i słuchajcie. Krzesiwo. Pewnego dnia, wracając z wojny, żołnierz spotkał czerwoną. Obiecał spotkał czarownicę. Obiecała mu ona mnóstwo mnóstwo pieniędzy, jeśli wejdziecie do dziupli w drzewie stającym przy drodze i przyniesie leżące i niej krzesiwo. Młodzieniec zgodził się ochoczo. Wdrapał się na drzewo i wszedł do dziupli. Znalazł się w izbie pośrodku której stała pilnowana przez psa skrzynia z pieniędzmi. Żołnierz posadził psa na podłodze, a następnie napełnił wszystkie kieszenie złotymi monetami. Wziął też krzesiwo. Gdy czarownica nie chciała mu zdążyć, po co jej krzesiwo, przegnał ją.
Żołnierz zaczął żyć jak bogacz. Wynajął pokoje w najdroższej gospodzie. W końcu jednak pieniądze się skończyły. Wtedy żołnierz przypomniał sobie o krzesiwie. Gdy uderzył w nie, zjawił się pies, którego widział w dziupli, gotowy spełnić każde jego życzenie. Odtąd, gdy tylko brakło mu pieniędzy, pies przynosił mu nowe. Pewnego dnia żołnierz postanowił uwolnić księżniczkę, którą zły król uwięził w zamku otoczonym murami. Wieczorem uderzył więc w krzesiwo i poprosił psa, by przyniósł mu księżniczkę. Była ona tak piękna, że żołnierz od razu się w niej zakochał. Gdy król odkrył, że jego córka znikła, zaczął jej szukać. Po śladach psich łap dotarł do żołnierza i kazał go uwięzić. Żołnierz wezwał jednak na pomoc psa. Uderzył w krzesiwo. Wówczas król uciekł, a żołnierz poślubił księżniczkę.
Koniec. Jeśli podobał Wam się filmik, to subskrybujcie kanał.